Przyjechaliśmy na urlop 31 października, zostajemy do 7 listopada, a w międzyczasie korzystamy z takich atrakcji jak udział w Oceanman Cypr. Dystans 5 km. Przygodę z pływaniem zacząłem kilka lat temu, jak pływalnię u nas w Gryficach otworzyli, no i trwa to może z 5-6 lat. Fajnie się przy tym bawimy, jest grupka osób w naszym mieście, gdzie trenujemy również zimowe pływanie, także w temperaturze wody o 2 stopniach, czasami niższej. No i tak to mniej więcej wygląda. Tak więc sezon u nas trwa cały rok, wiosna, lato, jesień, zima. Z Cypru wracamy do Polski i już w najbliższą sobotę po powrocie startujemy w zawodach w zimowym pływaniu w Iławie na dystansie 50 i 100 metrów.
O co, jestem Karol, mam 30 lat i pływam sobie te Oceanmany i mam zajawkę na to i mam nadzieję, że nie zamarznę, bo nie mam pianki pierwszy raz. Na Ibizie i we Włoszech miałem piankę, a teraz płynę bez pianki i nie wiem, muszę jakoś dać radę, nie?
Było fantastycznie, woda jest rewelacyjna, konkurencja jest naprawdę wspaniała, atmosfera super, dużo fajnych ludzi, no i przede wszystkim możliwość sprawdzenia siebie jako Ocean.